Rdzenie wykonuje się tutaj na półautomatach metodą gorącej rdzennicy. Rola człowieka ogranicza się do napełniania zasobników masą, wyjmowania z rdzennic utwardzonych na gorąco rdzeni oraz do kontroli pracy maszyny. Większe rdzenie wykonuje się tu metodą skorupową. Masa, w skład której wchodzi żywica syntetyczna, wdmuchiwana jest do wnętrza gorącej rdzennicy. Masa przylega do ścian wnęki i utwardza się. Rdzennica ogrzewana jest elektrycznie. Zaletą rdzeni skorupowych jest ich lekkość, duża wytrzymałość i przepuszczalność gazów. Utwardzone rdzenie magazynuje się i w miarę potrzeby dostarcza na stanowiska formierskie.